No a w relacjach? Zasługiwanie na coś to może być budowanie zaufania i szacunku poprzez takie piękne atrybuty jak uczciwość, empatia i otwartość. To na przykład zrozumienie, że relacje wymagają pracy i zaangażowania obu stron. Przecież zasługujesz na miłość, przyjaźń i szacunek. Nie tylko przez to, co dajesz, ale też przez to, kim jesteś. To piękne, prawda? Czy tak samo prawdziwe zatem będzie stwierdzenie, że jeżeli jesteś antyrelacyjny, odpychasz od siebie wszystkich ludzi i tworzysz wokół siebie aurę, do której nawet już twój kot nie ma zamiaru się zbliżać, siejesz defetyzm, wszystkim doradzasz, chociaż sam nic w życiu nie zrobiłeś i mówisz na lewo i prawo, jakie to inni mają słabe życie i słabe pomysły na nie? No to wiesz co, muszę cię zmartwić, bo Charlie znowu miał rację, dostaniesz to, co chcesz, to o tym cały czas mówisz, bo tak, zasługujesz na to. Ty, ale jaki Charlie? Sprawdź w odcinku Zasługujesz na to. Już na naszym kanale YouTube. Dobra, fajnie, że tutaj jesteś. Jeżeli obejrzałeś do tego momentu i chcesz więcej, to wejdź na nasz kanał YouTube Stay Group. Tam naprawdę znajdziesz tego sporo i pewnie znajdziesz coś dla siebie. Także dzięki, do zobaczenia i baw się dobrze.